Kochani, wybaczcie, że dopiero teraz to nagrywam. Wcześniej niestety nie udało się. Za dużo kapłańskich obowiązków. Wybaczcie. Otóż nie wiem, czy wiecie, niektóre stacje radiowe czy kanały telewizyjne już te informacje podawały. Coś niesłychanego wydarzyło się. Niektórzy przerażeni, inni bardzo radośni. Chrystus zmartwychwstał. Najważniejsze wydarzenie w roku. Chrystus pokonał śmierć. Jeśli nie usłyszałeś pukania, jeszcze Jego pukania do drzwi, nie domu, ale twojego serca, zrobi to niebawem. Uważaj, Bóg przychodzi, by powiedzieć ci, jak bardzo ci kocha. Przychodzi, byś doświadczył Jego obecności. Przychodzi, abyś mógł usłyszeć to, byś się nie bał żadnego wirusa, nawet koronawirusa, jeśli pokonał śmierć. Poradzi sobie i z tym. Trzymaj się. Bóg zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.